Witam was, ja jestem Agent Konsola, a to jest pierwszy odcinek z Let's Play Minecraft SkyBlock. Jak widzicie, pojawiłem się w takim oto miejscu, gdzie nie ma, które nie jest za duże. Zbytnio. Tak, jest to tylko drzewo. Aha, co powiedzieć? To jest mój skin. Tak, to jest mój skin. Taki. Tutaj jest Too Many Items, ale ja z tego korzystać nie będę. W ogóle nie, nie, nie. To jest po prostu tu ble, ble, ble. Nie. Ale chcę powiedzieć o czymś, o co chciałbym się was spytać. I wpiszcie i napiszcie mi o tym w komentarzach. Ponieważ chciałbym sobie tak troszeczkę ułatwić te let's play. I bo chciałbym... Tak. Czekajcie, wybiorę tutaj trzy rzeczy. Która to była ta trzecia rzecz? Zapomniałem. Gdzie to, co to było? Zapomniałem. Czekajcie, bo ja wiedziałem, że coś jeszcze, tylko nie pamiętam. A, i tak, i oto. Chodzi o to, że chciałbym sobie trochę ułatwić ten let's play i chciałbym, żebyś... Wybrałem sobie trzy rzeczy. O, za chwilę będzie noc. Ale to nie, ale to tam nic. A, najważniejsze. A nie, dobrze, to i tak będzie taki wstępowy filmik, więc na razie nie będę robił normalu, tylko na peaceful. Bo chciałbym... Spytajcie się, znaczy napiszcie mi w komentarzach, czy... Bo wybrałem sobie trzy rzeczy. Tak, łóżko, jeden stack węgla i spawnera. Taki spawnerek. Tutaj jest świnia w tym spawnerze, o, widzicie? I to jest główny powód, dlaczego chcę tą świnię. No, no won mi. Bo mnie zrzucisz. O Jezus. O, zleciała. Dobra, kij tam. No. Chodzi o to, że po prostu chcę, żebyście mi napisali w komentarzach, którą z tych trzech rzeczy mam sobie wykorzystać podczas tego let's play. Napiszcie mi jeden argument, dla którego mam wziąć tą rzecz. No. No won mi. No nie. A tu zaraz mnie coś weźmie.
Bo chodzi o to, że po prostu chciałbym sobie trochę ułatwić grę i napiszcie mi w komentarzach, którą z tych trzech rzeczy mam wykorzystać podczas kręcenia tego let's playa. Czy mam sobie wziąć łóżko, czy mam sobie wziąć jednego staka węgla, czy mam wziąć sobie jednego spawnera, dzięki któremu zrobię taką jakby farmę świnek. Więc napiszcie mi w komentarzach, którą rzecz mam sobie wybrać. No i o to chodzi, po prostu napiszcie mi w komentarzach. A teraz pokażę wam, czekajcie, te rzeczy, o, lak, dobra. Te rzeczy tutaj usunę, na razie ich nie będę mieć. To może w następnym odcinku jeszcze ich nie będę wykorzystywać, ale w trzecim odcinku, jeśli już się nazbiera trochę tych komentarzy, wybiorę najwięcej, o którym było tam napisane, nie? Na przykład najwięcej było głosów na łóżko, to na przykład wybiorę łóżko. No. A jak nikt nie będzie pisać, to sam dokonam wyboru. A jak wam nie będzie pasować, no to przykro mi. Aha, i teraz, no to przykro mi po prostu. A teraz pokażę wam, co jest w skrzyni, gdy zaczynamy grę. Jest 12 sieci, jest wiaderko lawy, jest kość, jest bambus, jest jeden kaktus, są ziarna, <clears throat> przepraszam, są ziarna na dynię, są dwa kawałki lodu, jeden arbuz, znaczy melon, zwykły grzyb i muchomorek. No i pojawiamy się tutaj. Tutaj jest admin block, czyli bedrock. Ponieważ tutaj go na przykład nie będzie. Widzicie? Ponieważ tu było miejsce spawnu. Tutaj było miejsce spawnu. No. Dlatego nawet jakby tu nie było nic dookoła, to pojawimy się na tym admin bloku. No. No to... Aha, odcinki będą kręcone zawsze w sobotę i wrzucane w niedzielę. No, dzisiaj jest akurat sobota, więc jutro powinienem wrzucić ten filmik. Jutro wrzucę ten filmik. Czyli to będzie 9, bo dzisiaj jest 8. Dzisiaj jest 8 październik, sobota, jutro jest 9 październik, więc jutro jest niedziela, więc to wrzucę. I mówię wam, proszę was, napiszcie mi w komentarzach. Każdy, kto obejrzy ten filmik, niech napisze w komentarzach, którą z tych trzech rzeczy mam wziąć. Czy spawnera świń, czy mam wziąć jednego staka węgla, czy mam wziąć łóżko. Proszę, napiszcie mi to, bo chciałbym wiedzieć, co dla was byłoby lepsze. Czy łóżko, czy ten stack węgla, czy właśnie czy ten spawner. Więc napiszcie mi, proszę was, napiszcie mi w komentarzach. Ja was bardzo, bardzo proszę. Będę bardzo wdzięczny. Nie wiem, no to chyba było na tyle, bo to jest taki wstępowy odcinek, no nie będę na razie nic budować, tylko wam mówię. Bo tu jest, może pokażę, jak to jest zbudowane, no. To jest tak, że tutaj jest jedno drzewo, tutaj tak, tutaj jest piasek, dookoła jest w ogóle dirt. Są chyba tylko trzy kawałki piasku tutaj, tutaj właśnie, tu. I tutaj, czy tutaj, chyba tutaj. O, no i tutaj. No i tylko ten admin block, nic więcej. No i po prostu pojawiamy się na tym klocku. I po prostu musimy z takiego klocuszka, co tu jest, musimy z tego zbudować cały wielki świat. Swój świat, cały taki wielki. Czekajcie, trochę tutaj no zmienię na normal, o. Tak, na normalu będę tak. Na razie potworków nie włączam, ale potworki nie pojawiają się chyba obok nas, z tego co wiem, chyba, nie wiem. Bo kolega, który pokazał mi ten SkyBlock, czyli Ble20101, on się bardziej zna na Minecrafcie, więc on mi o tym powiedział. Postanowiłem, że zrobię sobie z tego let's play. Nie wiem, czy on będzie występować. Jeśli będzie występować, to raczej będzie podkładał głos. No raczej chyba tylko głos będzie podkładać lub będziemy na serwerze multiplayer, no po prostu albo tak, albo tak, zależy. Może raz będzie tak, raz tak, albo na zmianę jakoś tak. No to chyba wszystko, o czym chcę tutaj powiedzieć, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do przyjaciół, dawajcie ten dobre lub nie, dobre lub nie. Polecam kanał mojego kolegi Ble20101 i do zobaczenia w następnym odcinku z Let's Play Skyblocks. Więc do zobaczenia, cześć!